Z wielką przyjemnością i pełni radości serdecznie witamy zebranych tu gości. Dziś po raz ostatni wystąpimy dla Was, dlatego prosimy o ogromne brawa.
Po naszym przedszkolu śmiech mega wesoły, wkrótce go weźmiemy ze sobą do szkoły. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Okrzyki, nowoczesne tańce, są śmieszne wierszyki. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Bierzemy literki, złożymy słowa. Do nas fajna będzie nowa. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Się Inne radości, marzenia w szkole zostanie tylko we wspomnieniach. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle. Bo czasy miodowe powoli kończą się i szkoła już do nas te zaproszenie śle.
Tak niedawno tu przyszliście z niepewnością, jak to będzie. Teraz trudno wam się rozstać, bo przyjaciół macie wszędzie. A niedawno była jesień, poznawaliście przedszkole, koleżanki i kolegów, bawiąc się wspaniale w kole.
Zima nam podarowała mnóstwo śniegu i zabawy. Przy muzyce na dywanie świat barwny i ciekawy.
Wiosną ptak za oknem śpiewał i podwórko was wołało. Na zjeżdżalni i huśtawkach dużo śmiechu was czekało. Czas zbyt szybko wam upłynął, nic nie poradzicie na to. Każdy urósł, wydoroślał, w kalendarzu już jest lato. Ty się kwiecie, wstecz pamięci wyświetlają się wspomnienia. Tu odkryliście talenty i spełnialiście marzenia. Wszyscy się troszczyli o nas, byśmy tu szczęśliwi byli i codziennie krok po kroku jak najwięcej się uczyli. My, starsaki, dobrze wiemy, gdzie się skończył pewien etap i oddali już widzimy, że nas wszystko szkoła czeka. Już niedługo szkolne progi z wiarą w siebie przekroczymy. Taką wielką pewność siebie my z przedszkola wzniesiemy.
Choć to nie jest dla nas łatwe, dziś nadeszło pożegnanie. Zatem bardzo dziękujemy za wasz czas, trud i oddanie. I za skrzydła, co nam rosły dzięki wsparciu, życzliwości. Za to wszystko dziękujemy, wysyłając morze wdzięczności. Bardzo trudno nam uwierzyć, że się dzisiaj już żegnamy, lecz z radością zatańczymy i piosenkę zaśpiewamy.
Wszyscy dzisiaj są wzruszeni. Nowa droga jest przed nami. Lecz wierzymy mocno w siebie, tak jesteśmy starszakami. Chcemy bardzo podziękować za naukę, wychowanie. O przedszkolnych latach już na zawsze w nas zostanie. Dziś nadeszło już przedszkola, pożegnanie. Trzy wierszyki, wspólny taniec i rozejdziemy się, każdy w swoją wybraną stronę. To już postanowione, nadeszło już przedszkola, pożegnanie. Trzy wierszyki, wspólny taniec i rozejdziemy się, każdy w swoją wybraną stronę. To już postanowione. Te wszystkie, te wszystkie, te lata, te lata, miesiące, miesiące, tygodnie i dni, godziny, godziny, minuty, minuty, sekundy, przyjdą już do wspomnień. Dziś nadeszło już przedszkola, pożegnanie. Trzy wierszyki, wspólny taniec i rozejdziemy się, każdy w swoją wybraną stronę. To już postanowione. La la la, la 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 la, la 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 la, Pożegnanie, trzy wierszyki, wspólny taniec i rozejdziemy się, każdy w swoją wybraną stronę. To już postanowione. To już postanowione. To już postanowione.
Choć nie wiemy, gdzie poniosą cię twe marzenia, wiemy jednak, jak trudno nam dziś rzec do zobaczenia. Choć nie wiemy, kim staniesz się, gdy już będziesz duży, ale wiemy, że tutaj właśnie jest początek tej podróży.
Zostawiłeś ślad w tym przedszkolu, zostawiłeś ślad w każdym z nas. I choć trzeba iść wciąż do przodu, śladów tych nie zatrze czas.
Przecież wiemy, że uśmiechy twe nas cieszyły, więc nie chcemy też smucić się w takiej chwili, bo ten uśmiech nas już przez cały czas będzie łączył, a przygoda ta tu zaczyna się, a nie kończy.
Zostawiłeś ślad w tym przedszkolu, zostawiłeś ślad w każdym z nas. I choć trzeba iść wciąż do przodu, śladów tych nie zatrze czas. Zostawiłeś ślad w tym przedszkolu, zostawiłeś ślad w każdym z nas. I choć trzeba iść wciąż do przodu, śladów tych nie zatrze czas.
Pieski małe dwa chciały przejść rzeczunkę, nie wiedziały jak. Przeszły je całunkę i znalazły coś, taką dużą białą kość. Sibon, sibon, tra la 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 la, sibon, sibon, tra la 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 la. Da, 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 da. Pieski małe dwa. Poczekaj teraz. Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Znalazły kładeczkę i choć była zła, przeszły po niej pieski dwa. Sibon, sibon, tra la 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 la, sibon, sibon, tra la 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 la. O, zobacz, fajnie śpiewać. Pieski małe dwa poszły raz na łąkę i spotkały tam czerwoną biedronkę, a biedronka ta dużo czarnych kropek ma. Sibon, sibon, tra la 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 la, sibon, sibon. Razem śpiewamy. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Teraz Pieski małe dwa poszły więc do domu, o przygodzie swej nie mówiąc nikomu, wlazły w budę swą, teraz już smacznie śpią. Sibon, sibon, tra la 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 la, teraz ty. Tra la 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 la, tra la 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 la. Dziękujemy.
Nam Państwo muszą wybaczyć, ale śpiewać nie potrafimy, więc z wierszykiem. Tydzień jak rzepka. Tydzień dzieci miał siedmioro, ale przecież nie tak łatwo radzić sobie z liczną dziatwą. Poniedziałek już od wtorku poszukuje kota w worku. Wtorek środę wziął pod brodę.
Chodźmy wszyscy czerpać wodę.
Czwartek w górze igłą grzebie i zaszywa dziury w niebie. Chcieli pracę skończyć w piątek, a to ledwie był początek. Zamyśliła się sobota. Posz... Ty, poszli razem do niedzieli, tam porządnie odpoczęli. Tydzień drapie się w przedziałek. No a gdzie jest poniedziałek?
Wierszykiem. No, Łukasz, pamiętasz? Dobra, zaczynamy. Mamy dzisiaj trudną sprawę, jak pożegnać naszą salę, jak się rozstać z zabawkami, z kolegami i paniami.
Dzisiaj wszyscy tu stajemy i za wszystko dziękujemy. Za te słowa dobre, miłe, za cierpliwość ponad siłę, za uwagi słowa złote i za ciężką tę robotę.
Dziękujemy.
Mogę, mogę robię tak?
Spóźniony słowik.
Płacze pani, pani słowik gniazdo na akacie, do fasolek miał
Tak się godzin wyznaczony zawsze pilnie trzyma, a tu już po jedenastej, a słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupa z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna okropiony pysznym cieniem z lasku, a na deser tort z księżyca w księżycowym blasku.
Może mu to się zdarzyło, może bo napadli, może szare piórka odfruwały, może srebrny głosik utracił.
To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek, piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek.
Prawie, prawie
Gdzieś ty fruwał, gdzieś ty latał, przecież ja to płaczę.
A fasolek poświstuje. Wybacz, mały słowiko, ale taki piękny jesteś, że postanowiłem iść do wojska.
No.